Witamy w dzisiejszym odcinku.
Kubeczkowym odcinku.
Tak, i jest to pomysł w ogóle Fausti, ale nie ma jej dzisiaj, bo jest w Warszawie na koncercie Taco Hemingwaya, na którym bardzo też chciała być, tak.
Serio? Ja myślałem, że ona coś ważnego ma do roboty.
<laughs> To jest ważne!
W dzisiejszej rozgrywce chodzi o to, że rzucamy piłeczką do tych kubeczków, w których są kary, ale też są pieniądze.
Albo nie ma totalnie nic.
Mamy możliwość wygrania nawet pięćset złotych. Słuchajcie, tutaj w tych kubeczkach jest pięćset złotych, więc
Co?
Więcej.
naprawdę...
Więcej?
Więcej!
Więcej?
Więcej, więcej, myślę, że jest siedemset albo osiemset złotych.
What?
Wow!
Nasze menadżerki poszalały dzisiaj.
Zostawcie łapeczkę dla Natalki za takie fajne pieniądze dla nas. Co, i gramy aż do wszystkich kubeczków?
Nie, każdy ma po siedem rzutów.
Możemy osiem, bo bardzo nie lubię nieparzystych liczb.
Co?
Ale zanim zaczniemy, zapraszamy oczywiście do subskrybowania naszego kanału, żeby być codziennie na bieżąco około siedemnastej. No i nasze Instagramki tam.
I mojego kanału!
I mojego! Też!
Jest teraz nowa zasada, widzowie, jeżeli ktoś trafi w ten kubek, to ma dwa dodatkowe strzały.
Słuchajcie.
Czy Natalia się zgadza?
Tak.
Dobrze, jeśli ktoś trafi w ten kubek, ma jeden dodatkowy strzał.
No.
<laughs> Poproszę.
No i nie ma nagrody.
I mamy tu, o, pusto.
A...
Aha.
A.
Dobra, lecę z tym.
O nie, jeden zmarnowany.
I to już się liczy jako te? Tak, tak?
Tak.
I po... O!
First try, first try!
Ej, teraz ma dwa!
Ma dwa, ma dwa, ma dwa.
Mam dwa?
No tak.
Tak.
No ale lecimy z grubej rury od razu. Przez to, że trafiłem w ten kubeczek, mam jeszcze jeden dodatkowy rzut plus dwa challenge do wykonania. Uwaga.
Albo dwie nagrody.
Albo nagrody.
Nożyce przez dwie minuty? Co to jest?
Dwie minuty?
Otwierać drugi od razu?
Tak.
Mountain Climber przez dwa minuty?
Dwa minuty?
Ej, dobra, może jednak nie róbmy, jednak jeden ten kubek został.
Nie, nie, nie!
Pamiętajcie, kochani, jak robicie takie rzeczy, żeby lędzia dotykały do podłogi. Nie może być takiej szczeliny. Edukacja na odcinkach Genzie.
Wow, ale szpaga.
Cztery. Na spokojnie.
Dobrze? Ile jeszcze?
Tak.
Minuta!
O Jezus!
Nie ma takiego!
Ja nie, ja ledwo co dotykam.
Ej! Ale on nie ma spiętego brzucha w ogóle teraz.
Ja robię...
Puść go!
Ostatnie trzydzieści sekund tuż nad ziemią.
<laughs> Morda.
Szybko! Przelicz szybciej ten czas!
Trzy, dwa, jeden, zero!
Usta, usta!
Bardzo ładnie.
Dobra, zaczynamy drugie zadanie.
Ej, ogólnie ja chcę z tobą to spróbować i zobaczyć, ile ja wytrzymam, bo...
Zdejmij no.
Nie boisz się, Wika, że się zmęczysz przed zadaniami kolejnymi?
Nie, nie boję się. Ej, no Nie, to nie ta piosenka.
Nie, nie boję się.
Dziewczynom podobam się.
Podobam się.
One lubią to, jak się złapie za tyłek.
One lubią to, jak się złapie za tyłek.
Trzy, cztery.
Co tak szybko robicie?
To nie, to jest takie trochę cardio.
Tak?
Pa, ona krzywo robi.
Jaki świr.
Nie masz.
Nie wiem, kto dał dwie minuty, ale to będzie tragedia dla dziewczyn.
Dobrze, minuta.
Chwila przerwy.
Ej, ciężkie te zadania też są.
No.
Trzy, dwa, jeden!
Oj, kręguś, jaki szczęśliwy.
Bartek, powiem ci, że mam wrażenie, że skasowałeś nam dwie najmocniejsze kary, jak tak patrzę po tobie.
Tak.
To ty sobie tu odpoczywaj, a ja przechodzę do moich rzutów.
O!
O!
Ja teraz kasuję dwie stówy.
Tu są.
Ej, ale...
Dobrze, że nie jestem jedyna, która nie trafia.
Ja wolę odbijać od stołu, wiecie?
Tak.
Nie wiem.
Tak czuję, że idzie mi lepiej.
I racja.
Masz rację.
O, Gengar! Brawo dla Gengara!
Wiecie, że Gengar ma za niedługo sześćdziesiąt tysięcy na Instagramie?
O tak!
Co?
Na pewno.
Wbijajcie na nasze!
O tak, dobra, lecimy.
Moja kolej.
<laughs>
Powtórzmy!
Puść, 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 Gengar, puść.
Nie, nie, nie. Co powtórzmy?
Ona się teraz klei do kubku.
Patrzcie teraz na to.
Ale oddajesz mi połowę kwoty, bo to mój pies.
Patrzcie, magiczny trik. Jest tutaj coś, nie wiemy co, tak?
Nie ma nic tu.
Uwaga, uwaga. Hmm?
Wow!
Nic. <laughs> Bo zniknęło!
Dobra, Patryk, weź coś wylosuj w końcu.
Dobra.
No. No nie, zróbmy dziury mi te.
Nie, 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 jest dobrze.
Widać, że nikt z nas nie jest ekspertem w beer pongu.
Tak.
O!
Będzie hajs.
Albo nic.
sto tysięcy złotych!
Co?
Jedz trzy łyżki szczawiu.
Szaf?
Czawiu?
To
Ale sobie...
Ej, to wygląda...
jest polskie pesto.
Tak, to wygląda pysznie.
To...
Oj, nie pachnie pysznie.
Poka.
Trzy łyżki to jest too much, ale dobra, lecimy.
Się przestraszyłem.
Powąchaj. Jak ty to?
Weź, bo wypluje na nas.
O co chodzi?
Ja myślę, że to jest konsystencja jest killerem tutaj.
Pokaż, jak tu pach- jak to pachnie. Druga łyżka!
To jest git. Nie połykasz, tyle nie międlisz tego.
Ale Wika robi takie miny, że ja się boję stać obok niej. O!
Widzę, chyba chodzi o konsystencję tego, to jest trochę jak, jak takie...
Tak, wygląda jak grzygi.
Ostatnia łyżka, kochani, lecimy.
Czy tylko mnie śmieszył aż tak ten odruch wymiotny?
Jak wiesz, odruchy. Patrz na to.
Brawo!
Nie było dobre.
Ale było blisko, co?
Było bar aż za blisko.
Było bardzo blisko. No. No nie! To jest jakiś skandal!
No.
Ja już wiecie co, ja wolę nie trafiać niż trafiać jakiś szczaw.
Na strzała? Pato, patera. Kurde! Nie ma takiej opcji to!
A na co mam patrzeć? Ja wiem, o co chodzi, bo my patrzymy, a tu trzeba nie patrzeć po prostu.
A, dawaj!
Dwie dychy jeszcze zgadza.
Dobra.
No i nie działa!
Nie dla Hani.
Ta gra jest taka, taką typową grą festiwalową, czyli totalny scam, nie? O, masz tyle kubeczków, trafisz bez, pro bez problemu. Po czym... O, dobra, to jest... Po czym nie trafiasz? pięćset barpisów, super! Nie, tak serio to puste.
O Jezus.
Ale, ej, ale odbiłaś od kubka.
Kurka. Wystarczy nie patrzeć.
I nie trafiasz, to jedno użycie było.
Fajny odcinek.
Jezus.
Jezus!
Jedyna dziura w tym obszarze.
Nice! Tak, także tak.
Daj, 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 daj.
O.
O!
Nie trafiłeś!
Eee, obślinione!
Eee.
Eee, Jezus Maria.
Postanowiliśmy, że jednak robimy rzecz, którą powiedziałem na początku, czyli ściskamy wszystkie kubeczki, żeby jednak była większa szansa na trafienie czegokolwiek.
A dlaczego robimy takie rzeczy? Ponieważ jesteśmy tacy dobrzy, że nie potrafimy trafić do dziewięćdziesięciu pięciu kubeczków, które tu stoją.
Wow!
Dobra, teraz ja.
A.
No nie dla każdego dobrze idzie.
Yes!
O!
Dobra, proszę państwa, ja wylosowałem.
Nic.
To spokojnie, spokojnie.
Mogę coś wylosować?
No wylosowałeś!
Będzie więcej wygranych niż tu. O!
Wow!
Dobra.
Dosyć szybko wpadło. Dobra, proszę państwa, puste.
Z dwóch stron? A! No i powiedz mi! Powiedz mi, że to była moja wina teraz.
A czemu wy się ze mnie, do mnie zbliżyliście?
Ale powiedz mi, in my face, że to była moja wina teraz.
Sami sobie ustawiliście te kubeczki.
Mogę dać jeden kubek tutaj w razie w
Tak, tak.
Ostatni mój rzut, słuchajcie, to jest.
Co?
Co?
Czyli to oznacza, że mój też.
I was wszystkich też.
Ej, nie!
Tak, i Bartek ma tylko jeden dodatkowy.
Nie!
Okej, zobaczymy, czy go dobrze wykorzystam. Ej, to przez tego pierda, Bartek.
To jeszcze raz, Bartek.
Uuu, u, ale to był...
O nie, tylko nie to!
<laughs> Dobra, go.
Dobra.
O!
Nic, zupełnie nic.
Ach, cholera.
Nic się nie zmienia.
Rzucaj, dasz radę.
Jeszcze raz, to się nie liczyło.
Eee,
No jak to?
Jest!
I odbije się od bańki.
Wow!
O!
Dwie stówy czuję.
Zupełnie nic!
no nie!
O nie, a to był też twój ostatni rzut.
O!
Zupełnie nic!
Eee.
Nie!
I teraz wylosuję, uwaga, plus dziesięć rzutów dla każdego.
Okej, kochani, bardzo dziękujemy wam za oglądanie tego odcinka. Mega miło nam się bawiło, więc do zobaczenia jutro o godzinie siedemnastej.
Tak jest.
Czekaj!
Pa, pa.
Dobra, okej, walczymy o dodatkowe życie.
Natalka powiedziała nam, że mamy dwadzieścia sekund i będziemy mogli, wiecie, obracać te kubeczki właśnie, wiecie, w jakiś sposób i tyle, ile razy uda nam się obrócić, że wyląduje tak, to tyle żyć mamy e, do wygrania.
dwadzieścia sekund, no i mam nadzieję, że jakieś dwa dodatkowe życia zdobędę.
Jakie dwa? Pięć! Go Hania!
Trzy, cztery, start.
To było żenujące. Tak, dobra, jedno życie.
Dobrze!
Dwa życia.
Dwa życia, nie jeden. Trzy!
I to z jakim saltem?
Trzy życia, nie dwa.
Trzy życia!
A, trzy życia!
Jeżeli...
Jak często to robiłaś w życiu?
W ogóle nigdy.
No.
<laughs> Robiłam to tylko raz na odcinku i totalnie wtedy spieprzyłam rozgrywkę mojej drużynie, więc...
Jeżeli nie widzieliście tego odcinka, to zapraszam tu!
Trzy, cztery, start.
Raz.
Raz! No daj to.
O, prawie. Odwrotnie! Ej,
Ej!
Stop, stop, stop.
dobra, liczy się.
Przez to, że Wika miała w ten sposób ustawiony kubek i wylądował tak, zaliczamy, bo jest odwrotnie, nie?
Tak, nawet ciężej bym powiedziała, więc
O, fajnie.
Czyli tak, dwa rzuty ma.
masz dwa życia.
Dzięki.
Trzy, cztery, start.
To taktyka spokojna jest.
Ja pierdzielę!
Już nie.
Jest!
Raz.
Jedno!
Kurde!
Ło, dwa!
Dwa. Trzy.
Trzy.
Ej, mamy oboje trzy!
Trzy, dobrze.
Trzy, cztery, start.
Raz.
Raz.
Dwa.
Oj, Bartek idzie po zwycięstwo chyba normalnie.
Nie mów tak, bo mam presję.
Trzy.
Trzy.
Stop.
Cztery!
Cztery. Najwięcej ze wszystkich, gratulacje.
O, ale się zestresowałem.
Trzy, cztery, start.
Raz.
Trzy.
Ajajaj! Ajajaj, dawaj! Zrobisz to, jeszcze jeden chociaż. Tak jest, dwa.
A!
A.
Patrz teraz, teraz trafię.
Miałam trzy życia, no więc zobaczymy, czy jekolwiek dobrze wykorzystam. Pierwsze. Jest!
O!
dziesięć pompek!
A to twoja kara w ogóle.
I to moje zadanie wymyślałam. Ale na, na kolanach mam?
Tak.
I za każdym razem buziaczek dla gęgarka.
Okej.
O, już się trzęsie. Zaczyna trząść.
Zaraz cię ugryzie.
No już nie chcę.
Ostatnia, okej. O nie, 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 nie.
A.
O, to było najsłodsze. Dobrze, to teraz ja.
Oj.
Uwaga, trafiam. dziesięć złotych!
Ej, ostatnio mi dobrze poszło, jak Kengarek miał to w buzi. Chcę, żebyś polizał to, byczku.
Mlem.
O, dziękuję.
Aha, Jezus, jakie to było słodkie, nagrałeś to?
Dobra. Oj. Oho, zjedz dwie łyżki pysznej łopatki?
Czego?
Łopatka luksusowa.
Ej.
Ej, ale jest luksusowa.
Ej! Przepraszam bardzo, ja jak byłem w Norwegii, rzucałem to na patelnię i to jest normalne, dobre mięsko.
O. No wali takim y, tym.
Nie, no pysznie, mielonką.
Ja to zjem dzisiaj na obiad.
Y, woda, sól, y, błonnik grochowy, czyli groch dodany.
Plastik, metal, szkło, buda z psem.
Samolocik leci. Dobre, nie?
Ten popiół.
Dobre mięsko, dobre mięsko.
Zwykłe.
Garka.
Nie jest to takie dobre, szczerze powiedziawszy, ale na ciepło by było takie zwykłe do zjedzenia. No jest git.
Tak.
Brawo!
Woo!
Dwie dychy kolejne.
Wow!
Okej, drugie życie.
Wow!
Okej, sprawdźmy.
Wow!
O!
Co?
To jest moja ostatnia już próba, żeby wygrać coś. Lecimy.
Um.
Ej!
Uwaga, proszę państwa, czas na rzut.
Oj, ale przecież można od stołu odbijać.
No dobra.
Czemu nie odbijacie od stołu?
Nie odbijam i trafiam.
Dlatego, dlatego jesteśmy wygranymi tego odcinka.
O, on też wygrywa.
Wow!
Zobaczmy, co to to może być. A, nic.
O, Natalia starała się tutaj zrobić ten odcinek tak, żebyśmy wyszli tacy bogaci. Tak naprawdę, tak myśli sobie, ale będą bogaci po tym odcinku.
Nie wiem, jak tego nie trafiacie, to jest okropne.
To patera.
Wow!
I patrz, akurat tam, gdzie było zajęte i zielone. Nic, ile jest pustych?
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt było pustych i
Ej, ja mam wrażenie...
Strasznie dużo.
pięćdziesiąt z zadaniami i z pieniędzmi.
Ja mam wrażenie, że już prawie wszystkie ogólnie wy, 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 wywaliliśmy puste.
Puste.
Moje ostatnie życie.
Nice!
Źle wykorzystane, no trudno, trudno.
No nie! Nie gram w to!
Ale czemu nie odbijasz?
No nie, nie grasz, bo to był ostatni rzut.
Nie, ja się nie bawię, bawię. No i super! Woo!
I ostatnia mi została teraz już.
Tak.
Dobra, pana to.
O!
Wow! I uwaga, pięćset złotych.
Dobra.
dwadzieścia złotych!
O!
dwadzieścia złotych! Co? Zero nie przeczytałem dwieście! Patrzcie, zakrywam palcem jedno zero. Całkowicie, na pewno to jest.
Dobra, uwaga, oficjalnie postanowiliśmy, yy, nasze panie menadżerki się zgodziły na to, że w tym kubeczku, proszę państwa, wrzucamy pięćset złotych.
Ten.
Dobra, ale dwieście od ciebie.
O!
Bardzo fajnie, bardzo fajnie.
pięćset złotych!
A wiecie co? Jeżeli ktoś tu trafi, dokładam do tych trzystu złotych swoje dwieście złotych.
Co?
Okej.
A co?
Dobra, no.
Strzała. Patryk!
Proszę.
Dzięki!
Uuuu! O!
O, ej, zdecydowanie za blisko.
Ej, jak ja wygram, to dorzucicie te dwieście, co? A!
Poczekajcie, muszę sobie zwizualizować. A, bo jednak nie. Jak trafisz w moje usta, to ja dorzucam od siebie pięćset złotych.
Oj. Eee!
Dzie- dziękuję pięknie, nagroda moja, ale fajnie.
Daj mi rękę.
Wygrał Patryk czterdzieści.
Także kończymy nasze rozgrywki. Jak widzicie, w ostatecznej rundzie nie dało się nikomu e, trafić, ale to nic, ponieważ zabawa była przednia. Tak jak Hania powiedziała, e, jeśli chcecie więcej takich gier bardziej losowych, gdzie tak naprawdę nie liczy się skill, tylko łut szczęścia,
Jestem jednorożcem.
Tak.
to dawajcie łapki w górę. O kurde.
Ej, taka ciekawostka dla was. W jednym z kubków było zjedz pięć łyżek flaków wołowych. Pyszne!
Kochani, jeżeli zostawicie pięćdziesiąt,
pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę.
to zrobimy to samo, tylko może z jakimś gościem i tym razem nie będzie pięćdziesięciu pustych kartek, tylko pięćdziesiąt.
Wszystkie będą zapełnione. Albo pieniędzmi,
Tak jest.
Wszędzie będą wygrane.
albo wyzwaniami.
Ale to nie zdradzajmy wszystkich rzeczy, bo myślę, że zrobimy jeszcze wiele fajnych urozmaiceń.
Tak.
Więc zostawiajcie łapeczki w górę i widzimy się o siedemnastej.
Tak. Pa, pa!
Pa!
Pa!